Witam Was na moim kanale Gołębie Damiana. Niedziela, piękna pogoda się zaczyna, więc co? Lecimy 30. Dzisiaj lecimy młodzieżą 30. Piąta pięć, bierzemy klatkę i ładujemy. Wczoraj nie było lotu, bo była mgła. Dopiero mgła zeszła po godzinie 9, około 10, także nie puszczałem, bo się słońce przestawiło już i to by było za późno. Do 7 godziny to jeszcze można by było je puścić. Zaraz idziemy do gołąbków, zajrzymy, jak się mają. I lecimy dzisiaj 30, zobaczymy, jak dzisiaj sobie poradzą. Jest cel i dlatego puszczam dalej. Jest cel do zrealizowania. O, dzieci klatkę zobaczyły. Jak tam młodzież? Pićku mieliśta? Mieliśta, dobra. Karma była, była. No, już się chowają na dół. Ale zaraz je połapiemy. Zobaczymy, ile powinno być ich dokładnie. Ale 24 sztuki to tak powinno być ich na pewno. Więc zobaczymy. Policzymy, połapiemy i lecimy. Będę musiał odległość zmierzyć, ale mówię 30 km. Dzisiaj zobaczymy, czy to będzie przed Pułtuskiem, czy za Pułtuskiem, czy obok Pułtuska. Jest ten kierunek docelowy, w którym będę teraz tylko już cały czas leciał, nie? Tylko w jednym, bo co roku tylko zmieniałem. Mieszałem tymi kierunkami i nie mogłem jednego głównego znaleźć, w którym bym puszczał na dłuższe trasy. Także łapiemy towarzystwo. Powiem wam, że w nocy nie mogłem spać, budziłem się, człowiek myśli. <laughs> Przejmuje się, ale o to chodzi, tak ma być, czyli człowiekowi zależy na tych gołębiach jednak. Dobra, nie marudzę, bo to rano. Myślałem, że jastrząb. Nie marudzę i łapiemy towarzystwo. No i dobra. Tak jak mówiłem, nie pomyliłem się, 24 sztuki wróciło, czyli 100% z 20 km. I jestem zadowolony, jedziemy na 30 i zobaczymy dzisiaj, co pokażą. Parę minut i spakowane, niedużo sztuk, także człowiek nie musiałby biegać za nimi. A, jeszcze pokażę wam wczoraj, co do mnie weszło. Ja tu światła już nie ma. I wczoraj, czekajcie, żeby nie wyskoczył. Taka sztuka wczoraj weszła.
I taka sztuka wczoraj weszła. Samczyk. Myślałem, że to mój, ale nie. Siamcik. Wczoraj w górze gdzieś go przyprowadziły. Także tak. Dobra. Ja idę zaraz obuwie zmienię. Bo u nas to straszna rosa. Kostki nie mam na podwórku. A więc 24 młodzieży. Zobaczymy, co dzisiaj pokażą. Lecimy. Ja mierzę odległość, do którego miejsca mam dojechać i widzimy się na miejscu. Dobra, lecę buty zmieniam i widzimy się na miejscu. Parę fule i lecimy. My już na miejscu. To zaraz tam jest Pułtusk, a my lecimy w tamtym kierunku. No. Dzieciaki, dzisiaj to będę tam miały następny sprawdzian. No ale tak to jest. Czekajcie. Dzisiaj będą miały inny start. <laughs> Ale poczekajcie, coś wam jeszcze. 20. Na 25. Numer 73. Już się gotują. Za chwilę startujemy. 48. 2 minuty poczekamy i startujemy. Mówię, w tamtym kierunku muszę lecieć. 30 km. W brzuchu ściska, ale nie poddajemy się, lecimy, bo mówię, cel jest naprawdę do osiągnięcia spory. I w tym roku powiedziałem, nie podaruję. Ale no, najpierw muszę dzisiaj wrócić, tak? Najpierw muszę wrócić. Jak wrócą, to wtedy będziemy dalej myśleć, co dalej z asiorami. Czy wrócą dzisiaj, czy nie wrócą? 30. Także czekamy i zaraz wypuszczamy za 2 minuty.
Pogoda jest dzisiaj ładna, naprawdę. Człowiek kończy urlop, to i pogoda się zaczyna. <laughs> Miał urlop, to i pogody nie było. Tak to już by dawno nie przelotował. Ale no niestety, będziemy musieli pewnie, jak wrócą przed pracą, wstawać wcześnie, wcześnie i puszczać. No ale to dam radę, to jest najmniejszy problem. Największy to jest to, czy one dzisiaj wrócą. 30 km. <laughs> Ja nie mogę. Człowiek się doczekał takich czasów, no. No ale no mówię, ciężka praca i ostra selekcja. Bez żadnej wymówki, jak to się mówi. Na ostro. Bez żadnych odbierania gołębi, bez niczego. Bo to odbieranie to tak później wychodzi. Musi być dobry materiał, sztywny materiał. Kto woltuje, ten wie, o co chodzi. Także tam zaraz mamy punkt za tym zakrętem. Dobra, za 10. Lecimy, dzieciaki. Dawaj, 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 no co? W szoku. 24 sztuki, 100% w poprzednim locie, młodzież 2025. Poszły. Zobaczymy, jak się dzisiaj spiszą. 2025 młodzież. <laughs> Ja nie mogę. Ciekawe, co to dzisiaj będzie. Forma na pewno jest. Ale to tylko reszta już i w głowach. No nic no. Tak to wygląda. Lecimy. Na rynek może jeszcze zajadę i przejść kółeczko i wracamy. Bo dzisiaj może coś pokosimy jeszcze, jak <clears throat> pogoda pozwoli, także pakuję się i lecę. Widzimy się na miejscu przy gołębniku. Let's go! 6:50. Godzinę w powietrzu gołębie, a ja już w domku. Idę, rozrabiam im pićku. I cisza, cisza na niebie. Czekamy, czekamy. I zobaczymy, czy się doczekamy, czy będzie dzisiaj jakaś bomba. Zobaczymy, co to pokaże. Także czekamy. Biorę pojemnik z wodą i rozrabiam im.
Godzina to już za chwilę powinny się pokazywać. Jakby dobrze szły, no to mówię. Jeszcze z 20 minut i powinny się pokazać. No ale zobaczymy. Czekamy. I dogrywamy dalej, jak coś będzie siadać. Na ten moment cichutko. 8:09. 2 godziny. Mamy ciszę. Mamy ciszę. Ani jedna sztuka nie skapła. Więc czekamy dalej. Co to będzie dalej? Czy coś będzie, czy nie będzie? No zobaczymy. Także kończę i nagram dalej później, jakie są przebiegi. Także widzimy się później. 10:30. Widziałem, że jedna sztuka wróciła. Co to wróciło? Samiczka, chodź, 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 chodź. I to jeszcze najgorsza, nierówna. Chodź, dawaj. Uda, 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 chodź, uda, uda. Jedna jest. Jedna jest, samiczka. No dawaj, chodź się napić. Dobra, zobaczymy, może coś jeszcze doleci. No i tak jak widać, ja dzisiaj dożynki, żniwa skończone. Zostało jeszcze słomę zebrać, ale co do gołębi. Niestety jedna sztuka tylko wróciła. Reszty nie ma. Także gdzieś tam poszły w dobrym kierunku, ale na Nasielsku się i tam okolicach zawiesiły. Nie wiem, co tam się wydarzyło, ale no trudno. Tak też musiało być. Z tym się liczyłem. Ale nie poddajemy się i dalej ciśniemy, bo jeszcze jest do nadrobienia. Także ja się tym w ogóle nie przejmuję, chociaż wolałbym, wiadomo, żeby wróciły. Ale no niestety, życie tak też musi być i porażka w końcu musiała nastąpić. Myślałem, że będzie trochę później, że jeszcze trochę nimi zrobię kilometrów, ale niestety nie zrobiłem, także trzeba nadrobić to teraz innymi gołębiami. A, patrzcie! 3 skurwysyny. A! Puh! Nie, to ta samica, kurde jebana. No kurwa, tego wypuścisz, no. A! No. A, pa, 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 pa. A! Suka jaka, no.
Zaraz znowu przypierdoli, tylko zejdą niżej. Kurna no. Tylko wypuściłem. Tylko wypuściłem, no. Tu pusto, pusto. Także widzicie, no. Nie dość, że lot się nie powiódł, to jeszcze jastrząb wali, zaraz wywali. Tamte podniósł. I tak to wygląda, proszę was. Jedna sztuka tylko wróciła z tej gołębi. Niestety. I więc co, no. Bawimy się dalej. Że zginęły to jeszcze zostało tyle tutaj, jeszcze w górze to jest. <laughs> Więc będzie jeszcze co osiągnąć i pokazać. Ale to mówię, na spokojnie. Teraz tylko gonka i muszę uporać się z tym jastrzębiem, bo jest masakra. Masakra. Widzicie, tylko zdążyłem wypędzić i już był. No trudno, no życie. Także widzicie, chmurzy się, ja już po żniwach. Także zajebiście. Zaraz szmatę ściągam, żeby siadały i wchodziły, bo zaraz uderzy znowu. Więc tak to wygląda, proszę ja was. Straty, straty, jeszcze raz straty. Lot nie powiódł się. Sztuka usiadła około godziny 10, także no jestem zawiedziony trochę, że uderzyły dobrze w kierunek, ale poddały się przed samym domem, bo mówię, 3 razy szły z tamtego kierunku, ale no poddały się, więc bez charakteru. Niestety. Niestety, kurdej. I lipa, lipa jednym słowem. Także no trudno. Coś zostało jeszcze ze starych. Zobaczymy co ze starymi. Ale powiedziałem, że ja z ciemnych schodzę, także nie myślałem, że aż tak szybko, ale <laughs> redukcja nam nastąpiła. Myślałem, że tą 40 jeszcze zrobię, ale no niestety nie udało się. Nie udało się. Może niedługo się uda. Co to za jakiś siada już? Staroch. Ciebie też czeka, ciebie też czeka. Zobaczysz. Szkoła też ci czeka. Więc nie liczę, żeby coś doleciało więcej. Ale i tak musiało być najwidoczniej. Bula! Kurda co?
Leniu ty. Co? Jastrząb? Lata jak wszystkie. No, także ja kończę. Idę się ogarniać, bo jutro do pracy, urlop się skończył, więc wracamy do codzienności. I co tutaj dalej? No i teraz dogram wam filmik z soboty, jak Budapeszty ładnie chodziły, także na pocieszenie, chociaż takim widokiem humor sobie można poprawić. Także no co, pozdrawiam wszystkich. Do następnego filmiku, trzymajcie się, hej! Czekajcie, bo tu czas. 12:56. Dopiero zgonione. I zobaczcie, jak Budapeszt powinien latać. Tylko tu jest sam Budapeszt, nie, bo tamto resztę zamknąłem. Pięknie, kurde, pięknie. Śmigają. Wam przybliżę, bo później na filmie nie będzie widać. Asiorów. To jest to. To jest to. I teraz mogę se ganiać. Ciemno odsadzone. Budapeszt może se latać. Zobaczcie, teraz ich na chmurze ładnie widać tam. Tam chodzą na chmurze. Gdzie one są? Bo już nie mogę namierzyć. A tam. Tam przeszły. No pięknie dzisiaj dają. Dzisiaj jest naprawdę moc. A dają na mniejsze, to ich tam nie widać. Tam dają. Kurwa, gdzie one są? Tu są na chmurze. Także jest dobrze, jest dobrze. Tu są. A je.